No, idziemy do pierwszej jaskini. Jaskinia nazywa się, co ciekawe, Dziewicza. Trochę piździawka.
I same dziewice.
Trochę zimno na tym polu, ale zaraz wejdziemy w las i ten wiatr się uspokoi. Znaleźliśmy wejście teraz. Zobaczymy, jak długa ona jest.
Uważaj, bo ślisko.
Faktycznie ślisko. A tu mamy po prawej ten komin, do którego potrzebna jest lina. Jak tam sytuacja? Trzeba się czołgać.
Trzeba się czołgać. Ja się poświecę, ty lepiej kamerę.
Patrz jakie tu... Patrz jakie...
Do mnie.
No, patrz jakie tu jeziorko się wytworzyło.
No.
Próbuję się tam przecisnąć. No, jest tu nisko. Naprawdę.
Wziąć moją czołówkę?
Ty, ale jest przejście, można iść spokojnie.
Wziąć moją czołówkę?
Tutaj trzeba się... Co?
Wziąć moją czołówkę?
Tak, tutaj trzeba się przeczołgać z jakieś pięć metrów. I tam dalej jest ta... Yy... Widzę jakaś komora większa. Dobra, to idę to zobaczę. Albo chociaż zobaczę, co tam jest. Jest przejście. Jak tam, Edi?
Dobrze. Siedzę pod tym.
Idę dalej.
Dobra. Zobacz na to.
Tak, to ćma. Taka dosyć wysoka grota, że można stanąć
Tak?
na niej, w niej spokojnie. O, ze cztery metry.
Spróbuję tam wyjść. No i to jest koniec.
No.
To jest koniec chyba, chociaż... Także udało nam się dojść do końcowej części jaskini. Jest tutaj bardzo duża komora, bardzo wysoka. Na górze widać yy, korzenie, jak się przebijają z drzew. No i spokojnie można by tutaj było przenocować. Gdyby komuś się trafiła kiepska pogoda, jest tutaj stała temperatura. Może nieznacznie się waha. Dobra. Schodzę teraz przez ten wąski przesmyk z powrotem. Ja się trochę ufajdoliłem. Jesteś tam?
Jestem, jestem.
Ja schodzę. Tutaj jest takie mamulisko. Czołganie tyłem. O. Także udało się przejść. No wygląda, wygląda to tam ciekawie nawet, powiem ci. Można spokojnie nocować, jakby ktoś, ktoś stwierdził, że nie ma siły dalej iść, a byłoby zimno na zewnątrz.
Plecak gdzie masz?
Tam zostawiłem. Ty. Zobacz, co znalazłem. A, to chyba ćma jest. Już myślałem, że... No dobra, udało nam się dotrzeć do końca tej jaskini, co się nazywa Dziewicza. Tam trzeba się trochę przeczołgać, ale później jest fajna, wysoka komora. Trochę się utyrałem, ale moment wysycha. Idziemy dalej do kolejnej jaskini. Idziemy, idziemy teraz do drugiej jaskini, która się nazywa Małotowa. Od Dziewiczej no jakieś pięćset siedemset metrów. Ścieżką przez las. No i będziemy szukać kolejnej jaskini, czołgać się. W Dziewiczej nie było pająków, a zobaczymy, jak jest w Małotowej.